Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Dzisiaj kosimy żyto na kiszonkę. Jest to żyto hybrydowe. Wiele osób nam mówiło, że żyto hybrydowe nie nadaje się na kiszonkę, ale patrząc na ulistnienie i na wielkość przy tym roku, no i klasę ziemi, no tutaj jest piąta, głównie szósta klasa ziemi. Tak widzicie, to żytko wygląda. Także myślę, że jak na ten rok, tu jest żyto na ziarno. Tu była niższa obsada. Tu jest żyto hybrydowe. Wydaje mi się, że to wcale tak źle nie wygląda. Rok jest trudny. Także skosimy tutaj to żyto. Przewrócimy, zgrabimy i we wtorek je będziemy zbierać. We wtorek je będziemy zbierać w baloty. Nigdy nie kosiłem jeszcze żyta na kiszonkę. Na siano kiszonkę w sumie. Także zobaczymy, jak to w tym roku wygląda. Czy będzie. Kosimy kosiarką rotacyjną 165 cm Ursusem C360. Tak widzicie, tak to wygląda. Wielkościowo. Wydaje mi się, że wcale to nie jest złe rozwiązanie, żyto hybrydowe na kiszonkę. Sądzę, że jest miękciejsze, zdrowsze i przy tym roku zbudowało większy system korzeniowy i sobie lepiej poradziło w tej suszy niż żyto zwykłe. No ale może się mylę. No lusy, no to tam gdzie jest trochę niżej, troszeczkę lepsza ziemia, no to lusy są potężne, nie? Ja myślę, że simentale będą zadowolone. Nie będę już chyba za długo przeciągał.
Także do usłyszenia w następnym vlogu. Cześć!